Myślałby kto, że jak ta wpinka do pionu poszła tak gładko, to reszta też tak pójdzie? No to zobaczmy. Najpierw przykręcam króćce P P do gniazda rozdzielacza z zaworem odcinającym. Myślałem, że jest tutaj sporo miejsca, ale przecież nikt nie mówił, że będzie łatwo. Więc zgrzewam kolejne elementy instalacji. I od razu powiem, że nie jestem jakimś super zwolennikiem zgrzewania P P i tworzenia z tego instalacji, ale staram się zawsze dostosowywać do istniejącej. No więc bardzo często po prostu jesteśmy zmuszeni do kontynuacji istniejącej, tak jak w tym przypadku instalacji z P P zgrzewanego. Lecimy dalej z tematem. Aby kolanko było w poziomie, zaznaczam sobie na tych dwóch elementach kreską i przy łączeniu muszą się one złączyć. Mam wtedy pewność, że po zastygnięciu materiału kąt nie zmieni się. To samo robię w przypadku drugiego przyłącza i w trakcie połączenia te dwie linie muszą się ze sobą zgadzać. Oczywiście można to zrobić na oko. A, można by było rzec, że bez przesady z tym kątem. Ale ja tam wychodzę zawsze z założenia, oprócz tego, że ma działać, to jeżeli da się, to niech to jeszcze wygląda. Odmierzam sobie oś rury od ściany z jednej i drugiej strony. I już wiem, gdzie przyciąć wcześniej przygotowane króćce. Górny powrotny robię dokładnie tak samo. Odmierzam dokładną odległość od ściany i z drugiej strony to samo. I od razu można przystąpić do zgrzewania kolana, które będzie już patrzeć w stronę rozdzielacza ogrzewania podłogowego. Z dolnym króćcem robimy dokładnie to samo. Teraz to jest śmiech na sali. Wszystko jest dostępne bez żadnego problemu. No ale zawsze tak jest. Część instalacji zawsze ma problemy, a część idzie gładko. Odmierzam sobie dokładne długości rur i przycinam je na wymiar. Tak przygotowane rury możemy zgrzać już do wcześniej przygotowanych kolanek. Pierwszy już zgrzane, przymiarka do drugiego i od razu zgrzewamy całość na gotowo. Po chwili przytrzymania kolanka z rurą, aby nie wysunęło się za bardzo, od razu skręcam śrubunek do rozdzielacza. Będzie on stabilizował mi całość przyłącza. Z drugim króćcem robię dokładnie tak samo. Po krótkim przytrzymaniu kolanka od razu skręcam półśrubunek z uszczelką do rozdzielacza. No i zobaczcie, tyle zachodu, a wszystko poszło idealnie. No to jeszcze wisienka na torcie, czyli termometry na zasilaniu i na powrocie instalacji ogrzewania podłogowego.
A ten znowu te termometry daje. Po jakiego grzyba? Nigdy ci się to nie przyda. No ja tam wychodzę z innego założenia.